Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem chciałbym powrócić do spraw hanukowych. No jak wiemy, Hanuka się zbliża i od, jak dobrze pamiętam, bodajże 2006 roku, na pewno przed 2010, jeden z polskich polityków, bardzo, bardzo katolickich, wprowadził razem z prezydentem Lechem Kaczyńskim Hanukę do Pałacu Prezydenckiego. Jakim cudem to się stało i dlaczego, możemy domniemywać, niemniej jednak patrząc na takich ludzi jak pan Marek Jurek, podejrzewam, że rąbnęło mu w głowę także syjonistyczne chrześcijaństwo, jak to czasami z dewotami bywa. Ale wracając właśnie do Hanuki w czasach obecnych. Biorąc jeszcze pod uwagę, że to jest Hanuka celebrowana nie przez całe żydostwo, tylko przez sektę taką dość heretycką dla wielu ugrupowań żydowskich, bo wierzącą też w reinkarnację i dziwne takie pojęcia nietypowe dla klasycznego judaizmu. Chodzi o Chabad Lubawicz, tym bardziej jest to zastanawiające. Ale do rzeczy. No i tutaj też już się powoli zaczyna, no bo mamy nowego prezydenta, no i się zaczyna dyskusja, czy nowy prezydent zapali te świece hanukowe, czy nie. I jak to się potoczy. No i mamy zwolenników, żeby tego nie robić, zerwać z tą dziwną tradycją wprowadzoną do naszego parlamentu i Pałacu Prezydenckiego. No ale są też zwolennicy, żeby kontynuować, no bo to i tamto. I tak zwane to i tamto jest bardzo ciekawe. Zwolennicy kontynuacji tej tradycji mówią, no trzeba kontynuować tą Hanukę, bo jak przestaniemy ją kontynuować, to obecna administracja amerykańska się na nas obrazi, bo tam jest dużo syjonistów, jest też wpływ żydowskiego lobby, ale są i syjonistyczni chrześcijanie i tak dalej, i tak dalej. Jest to dla mnie argument mocno nietrafiony i zupełnie pomylony, bo jeśli patrząc na politykę Stanów Zjednoczonych, należy zauważyć, że jest wiele krajów, które nie uznają Izraela i są do niego zdecydowanie wrogie, a dostają mnóstwo pomocy ze strony państwa amerykańskiego. Jak duża część krajów bogatych Zatoki Perskiej, jak Pakistan i tak dalej, i tak dalej. A i nawet sam Egipt, który z Izraelem ma co prawda unormowane stosunki, ale wcale się z nim nie kocha. Ostatnio nawet odmówił przyjęcia ludności ze strefy Gazy. Jakoś ze względów strategicznych Amerykanie, pomimo tego, że Egipt im stanął okoniem, nie zaprzestali wspierania armii egipskiej. Dlaczego? Bo to gwarantuje stabilizację ważnego regionu, jakim jest Bliski Wschód, i czasami trzeba niektóre wybryki egipskie tolerować i też dalej im pomagać, żeby układ się trzymał.
Więc mówienie, że zaprzestanie Hanuki coś nam pogorszy czy polepszy ze Stanami Zjednoczonymi czy z kimś tam, przypomina mi właśnie takie emocjonalne, życzeniowe podejście do polityki pseudointelektualistów. Polityka rozgrywa się na platformie siły i różnych tam zysków i strat. I oczywiście chodzi siła i wpływy i zyski. Trzeba wziąć pod uwagę, że w naszej klasie politycznej, klasie bez klasy, dominuje od wielu lat takie podejście, że przez przylizywanie się Izraelczykom, to dlaczego akurat tylko Chabad Lubawicz w tym przypadku palimy Hanukę, nie rozumiem, ale panuje takie podejście, że przez przylizywanie się Żydom izraelskim możemy ugrać coś w Stanach Zjednoczonych. Jak widzimy, kraje, które są nawet wrogie wobec Izraela, ugrywają wiele w Stanach Zjednoczonych i jakoś się mu nie przylizują, nawet go nienawidzą i nie uznają. Jest to pojęcie oczywiście błędne podejście. Można przywołać przykład Kwaśniewskiego, który tak chciał szefa NATO, oczywiście nic nie dostał, tak się Żydom przylizywał, że zostaliśmy z problemem, mianowicie ustawą o tak zwanym kłamstwie oświęcimskim, bo myślał, że jak się przyliże środowiskom od Holokaustu, to zostanie szefem NATO. Zły adres, Kwachu nic nie dostał. Tak samo przylizywał się wszystkim ostatni prezydent Andrzej Duda i tak myślał, że dostanie pracę za granicą, że musiał skończyć u Lewa Kastanowskiego w Kanale Zero jako dziennikarzyna. Czyli widzimy, że głupie przylizywanie się do kogoś do niczego nie prowadzi. No i tutaj mamy kolejny przykład z tą Hanuką, myślę, i ze strachem odwołania tej celebracji, która uważam jest niepotrzebna. Bo po co mamy celebrować Hanukę, skoro w synagogach Chabad Lubawicz nie ma celebrowania Wielkiej Nocy albo Bożego Narodzenia, a skoro oni tacy tolerancyjni, to jeszcze Ramadan powinni celebrować. Jakoś nie zamierzają, przynajmniej nie słyszałem o tym z ich strony. To dlaczego inni mają celebrować ich święta? Nie ma tego wytłumaczenia. Jedynym wytłumaczeniem jest to, że ktoś myślał, że komuś się przyliże i coś za to dostanie. No jest to bardzo niedojrzałe uprawianie polityki, jak już widzimy, które jest bardziej szkodliwe niż pożyteczne. Powinniśmy z tego wyrosnąć i uprawiać politykę twardo. Ja tobie, ty mi. Polityka to jest tylko siła i interesy, nic innego. I spryt. Jeśli tego zabraknie, to nic się z tym nie da zrobić, a uprawianie polityki poprzez podlizywanie się, sentymenty lub jakieś pseudointelektualne prawienie o tym, jak być powinno czy nie powinno, nigdy do rozwiązania problemów nie prowadzi, a jeszcze bardziej je pogłębia i każdy, kto prowadzi politykę w ten sposób, staje się podatny na wyzysk. Dlatego inni nas wykorzystują i wchodzą nam na głowę. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.